Chłopak i dziewczyna wychodzili z biura, gdy starszy mężczyzna nagle wyrwał chłopakowi z rąk lunchbox i zaczął jeść. Chłopak spojrzał na niego i powiedział: tato. Dziewczyna zdziwiona zapytała: czy ten starzec jeszcze żyje? Chłopak zaskoczony odpowiedział: co właśnie powiedziałaś? Dziewczyna pomyślała w duchu, że przecież jeszcze go nie wyrzucił z domu. Chłopak powiedział spokojnie: wyjeżdżam z miasta do pracy. Dbaj o siebie i o tatę. Dziewczyna skinęła głową. Następnie chłopak pożegnał się z ojcem i z żoną, po czym odszedł. Po jego wyjeździe żona zaczęła patrzeć ze złością na teścia i wściekła weszła do domu. Chwilę później staruszek zawołał synową, ale ta go zignorowała, więc ponownie go zawołał. Dziewczyna przyszła zirytowana i zapytała, czemu krzyczy pan? Staruszek odpowiedział, jestem głodny, daj mi jedzenie. Dziewczyna wściekła odpowiedziała, już ugotowałam i zostawiłam jedzenie w środku. Masz ręce i nogi. Wejdź, weź sobie i zjedz sam. Nie musisz mi rozkazywać. Mam inne obowiązki domowe. Jesz za darmo, a jeszcze wydajesz mi polecenia. Po tych słowach odwróciła się i weszła do środka. Staruszek poczuł się smutny. Po chwili znów zawołał synową i powiedział, jest pora na herbatę, synowo. Zrób mi szybko herbatę. Dziewczyna znów przyszła zła i zapytała, czemu znowu pan krzyczy? Staruszek powiedział, po prostu daj mi filiżankę herbaty. Dziewczyna odpowiedziała, ile razy mam powtarzać, że nie jestem twoją służącą? Chcesz herbaty? Zrób sobie sam. To jest dom mojego męża, nie twój. Następnie mruknęła pod nosem. Po prostu wziął jakiegoś człowieka z ulicy i zrobił z niego ojca. Wyjechał i zostawił mnie z tym problemem. W końcu dodała, nie jesteś moim prawdziwym teściem. Gdybyś był, usługiwałabym ci, ale nie jesteś. Mówię ci to po raz ostatni. Nie przeszkadzaj mi. Mam inne rzeczy do roboty. Dała mu trochę pieniędzy i powiedziała, weź to i odejdź z tego domu. Nigdy nie wracaj. Staruszek spojrzał na nią ze smutkiem i powiedział, przynajmniej powiedz mojemu synowi, że odchodzę. Dziewczyna odpowiedziała zimno. A kto mu powie? Po czym zatrzasnęła drzwi przed jego nosem. Staruszek nie miał wyboru. Musiał opuścić dom. Szedł długo, aż dotarł do parku, gdzie usiadł na ławce i zaczął płakać, zastanawiając się, co stanie się z jego synem, kiedy już odejdzie. Kilka dni później chłopak wrócił do domu i zawołał ojca oraz żonę. Żona wyszła z kuchni i powiedziała z uśmiechem: dobrze, że wróciłeś. Właśnie gotowałam. Idź się odświeżyć. Podam ci jedzenie. Ale chłopak ją zatrzymał i zapytał, gdzie jest tata? Dziewczyna się zdenerwowała i skłamała. Pojechał do wioski. Chłopak zapytał, dlaczego? Odpowiedziała, powiedział, że po twoim wyjeździe nie czuł się tu dobrze, więc pojechał spędzić kilka miesięcy na wsi. Następnie dziewczyna zapytała, wiesz, w jakiej wiosce mieszka? Chłopak odpowiedział, nie. Dziewczyna dodała, nie martw się. Powiedział, że wróci za kilka miesięcy i też powiedział, że nie musisz po niego jechać. Wróci sam. Po tych słowach weszła do domu. Chłopak został na chwilę w ciszy, po czym powiedział, dlaczego skłamałaś? Dziewczyna odpowiedziała, dlaczego miałabym go trzymać w naszym domu? Chłopak powiedział stanowczo, to mój ojciec. Dziewczyna wzruszyła ramionami i powiedziała, to nie jest twój prawdziwy ojciec, jesteś adoptowany, więc po co mamy go tu trzymać? Wiesz, jak bardzo mnie denerwował, prosząc o coś co pięć minut? Wyszłam za ciebie, żeby być z tobą, a nie mu służyć. Dlatego go wyrzuciłam. Chłopak odpowiedział ostro, uważaj, jeśli powiesz jeszcze jedno słowo o moim ojcu, nie będzie ci dobrze. Dziewczyna zaś powiedziała z pogardą, nie zapominaj, że jesteś adoptowany, nie jesteś jego biologicznym synem, a dziś kłócisz się ze mną przez niego. Dodała jeszcze, jeśli on zostaje, ja odchodzę. Chłopak bez wahania odpowiedział, jeśli chcesz odejść, odejdź, ale mój ojciec zostaje ze mną.